Halo, halo, kochani, dzień dobry, witam Was na takim krótkim vlogu. Myślę, że to już jest taka tradycja, że po prostu jak zaczyna się zmieniać pogoda, to ja Was o tym informuję, jakbyście sami nie widzieli za oknem. No ale to jak tradycyjnie, no to ja Wam też tutaj znowu w tym roku muszę pokazać, że już zima przyszła. Także jak u Was tego jeszcze nie ma, albo jak tak się stało, że cały dzień żeście nie popatrzyli e, przez okno, no to tutaj możecie się przekonać, że jakie duże te płaty śniegu lecą, kurde. No tak to wygląda, nie? Ojejku. Niby tam jeszcze, zobaczcie, jaki kontrast się zrobił, bo zielono, jesienno, ale jednak pada śnieg. Idzie zima, moi drodzy. Aczkolwiek z, słyszałem, że to ma być tylko taki atak, takie pogrożenie tylko. A potem znowu będzie całkiem jeszcze jesienno. Także no, myślę, że już skończyły się takie przyjemne, przyjemne takie słoneczne dni, bo jeszcze naprawdę w październiku, w listopadzie one się zdarzały. I tak miło, nie wiem jak wam, ale tak miło wrzesień, październik, listopad mijał sobie jeszcze z taką dobrą pogodą, no a teraz trzeba będzie się znowu męczyć, jak każdą zimę trzeba będzie przetrwać, bo będzie zimno, wilgotno. No, szaro buro. Także, moi drodzy, yy, życzę wam, żebyście pomimo tego wszystkiego, co nadchodzi, zachowali pogodny i optymistyczny nastrój i nie sugerowali się taką pogodą. Tego wam oczywiście życzę, no i do zobaczenia. Pa, pa.